Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Krzychu. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o budowie komputera oraz o malware. Zapraszam serdecznie do oglądania. Komputer. Komputer, drodzy Państwo, jest to maszyna przeznaczona do przetwarzania informacji, które da się zapisać w formie ciągu cyfr lub też sygnału ciągłego. Działając, wykonuje określone algorytmy, to znaczy zbiór instrukcji, które prowadzą do rozwiązania określonego problemu informatycznego lub też tak naprawdę innego w zależności. No ale wiadomo, algorytm jednak przede wszystkim za pomocą rozwiązania informatycznego dochodzimy do rozwiązania innego problemu. Elementy teoretyczne niezbędne do działania komputera to jest procesor, pamięć oraz urządzenia wejścia i wyjścia. Rodzaje komputerów, no to mamy klasyfikację przez rozmiar. Tutaj mamy mikrokomputery, minikomputery, mainframe i superkomputery. Mini, mikrokomputery jest to zasadniczo taki domowy komputerek. Domowy, co mam na myśli domowy? Mówiąc taki jak masz na przykład w domu czy tam w biurze. Minikomputery, no to jest to zasadniczo komputer, z którego może korzystać tak naprawdę wielu użytkowników. Dalej mamy mainframe, jest to komputer z reguły należący do jakiejś organizacji rządowej, nierządowej, ale z reguły dużej, do obsługi milionów zapytań w krótkim czasie. Dalej mamy superkomputery. Superkomputer jest to, drodzy Państwo, komputer służący do bardzo intensywnych obliczeń numerycznych. Klasyfikacja przez funkcję, to mamy tutaj serwery, mamy stacje robocze, mamy urządzenia informacyjne oraz mamy systemy wbudowane, serwery. Serwer jest to, drodzy Państwo, komputer przeznaczony do świadczenia usług. Stacje robocze jest to komputer służący zasadniczo jednemu użytkownikowi. Właśnie z reguły taką stacją roboczą jest nasz mikrokomputer, domowy komputer, znaczy komputer służący jednemu użytkownikowi. Dalej mamy urządzenia informacyjne. Urządzenia informacyjne jest to urządzenie do wykonywania przyjaznych użytkownikowi funkcji, przykładowo odtwarzania muzyki, fotografii, edycji tekstu. Dalej mamy, drodzy Państwo, systemy wbudowane. System wbudowany jest to komputer, który jest zarazem częścią innej maszyny lub też urządzenia. Z czego tutaj, drodzy Państwo, zbudowany jest komputer? Najważniejsze, prawda, podzespoły dałem na tutaj żółto, mniej ważne dałem na czerwono, a jeszcze mniej ważne dałem na biało. Czyli, drodzy Państwo, bez czego się nie może obejść przy budowie dobrego komputera. Przede wszystkim to jest procesor, czyli C P U, dalej masz grafikę, G P U, dalej masz pamięć operacyjną, czyli pamięć RAM, ROM oraz E P ROM, dalej masz pamięć masową, dalej masz, e, pamięć masowa, czyli dysk H D D lub S S D, dalej masz zasilacz. Zasilacz tak naprawdę koryguje twoje napięcie w twojej sieci elektrycznej do wymagań zasilanego przez ciebie urządzenia. Dalej masz płytę główną, czyli motherboard lub też inaczej mainboard. Jest to tak naprawdę obwód drukowany, do którego montuje się między innymi twoją pamięć operacyjną, twój procesor się też do tego montuje. Zasadniczo najważniejsze tak naprawdę elementy komputera montuje się właśnie do płyty głównej. Dalej masz obudowę, plus do tego oczywiście możesz tam dołożyć do tego jakieś fansy, mam na myśli wiatraczki.
Ale ja na przykład, jak ja budowałem swój komputer, to przy okazji w obudowie były dołączone te wiatraczki, możecie napisać, jak to było u Was, natomiast ja już nie musiałem dokupywać sobie dodatkowych wiatraczków. Podobnie zresztą z C P U, jak kupowałem C P U, to był bodajże A M D Ryzen pięć sześćset bodajże. Jeżeli złą nazwę podałem, wybaczcie, już dosyć dawno to było. W każdym razie z C P U też mi przyszedł od razu chłodzenie do tego procesora w postaci też takiego fana, także też nie musiałem tego kupować, ale to już tak nawiasem. No i mamy kartę sieciową służącą do przekształcenia pakietów danych w sygnały, które są przesyłane w sieci komputerowej. Dalej masz urządzenia wejścia-wyjścia, pendrive, ekran dotykowy. No one są takie mniej ważne, dodałem na biało urządzenia wejścia, bardzo ważna klawiatura, mysz do kontaktu z użytkownikiem, mikrofon lub kamera, no i urządzenia wyjścia, no to masz tutaj akurat nie musiałem dawać drukarki na żółto, głośnika, słuchawki też, bo zasadniczo się obędzie. Monitor na pewno powinien być na żółto, jest bardzo ważną, prawda, częścią, służącą do też komunikacji z użytkownikiem, do przekazywania mu informacji. Natomiast, drodzy Państwo, przejdźmy jeszcze do procesora, do C P U. Odpowiada on za interpretację poleceń, wykonywanie obliczeń, grafika G P U, renderowanie grafiki, no i może być zasadniczo też zintegrowana z C P U. Dawniej właśnie komputery, drodzy Państwo, tak nawiasem, miały bardzo często grafikę zintegrowaną z procesorem, to znaczy procesor jednocześnie odpowiadał za interpretację poleceń, wykonywanie obliczeń i renderowanie grafiki jednocześnie. A jeszcze jedno miałem wspomnieć, tak nawiasem, zasilacze bardzo często mają i swoją, prawda, klasę. Klasa Gold, klasa Platinum, no to też warto zwrócić uwagę na pewno przy montażu komputera, jeżeli jeszcze nie zmontowaliście, jeżeli zamierzacie zmontować komputer. Tutaj też mamy oczywiście BIOS, U E F I, system operacyjny, system komputerowy, no i rodzaj systemów. Zacznijmy sobie od BIOSu. BIOS jest to, drodzy Państwo, zapisany w pamięci stałej zestaw podstawowych procedur pośredniczących między systemem operacyjnym a sprzętem. Jest on z reguły właśnie, drodzy Państwo, wykonywany ów zbiór podstawowych procesu, procedur przy załączeniu Twojego komputera. Jego następcą, drodzy Państwo, następcą BIOSu jest U E F I, czyli interfejs pomiędzy systemem operacyjnym a oprogramowaniem sprzętowym, opracowany jako następca BIOSu w komputerach osobistych. Posiada wiele udogodnień w stosunku do poprzedniego BIOSu, do poprzedniego tak naprawdę systemu zestawu podstawowych procedur przy uruchamianiu komputera. Między innymi pozwala on, drodzy Państwo, U E F I na obsługę dysków, na obsługę dysku posiadających rozmiar większy niż dwa terabajty. Ponadto, drodzy Państwo, mamy system operacyjny, to znaczy nasz O S. Jest to oprogramowanie zarządzające systemem komputerowym. No i tutaj mamy zasadniczo, drodzy Państwo, on się składa z trzech elementów bardzo ważnych, z jądra, powłoki oraz systemu plików. Jądro wykonuje i kontroluje zadania. Jest to najważniejsza część zasadniczo systemu operacyjnego. Dalej mamy powłokę, komunikuje użytkownika z O S-em, czyli z naszym systemem operacyjnym. Dalej mamy system plików, czyli sposób ustrukturyzowanego zapisu danych na nośniku. No i na przykład systemem plików w Windowsie jest N T F S. Systemem, drodzy Państwo, plików natomiast w Linuxie to jest E X T cztery, dawniej E X T trzy, dawniej E X T dwa.
Natomiast w systemie macOS jest to A P F S, czyli, drodzy Państwo, akronim z języka angielskiego, kolejny. Dla ciekawskich polecam sprawdzić. Dobrze, czyli ma, dalej mamy, drodzy Państwo, system komputerowy. No to, drodzy Państwo, jest to zasadniczo współdziałający ze sobą software, hardware, O S oraz users. Natomiast, drodzy Państwo, na nasze software, czyli na nasze oprogramowanie, składa się oprogramowanie narzędziowe oraz oprogramowanie użytkowe. No i hardware, no to oczywiście, drodzy Państwo, warstwa fizyczna naszego sprzętu, czyli procesor i tak dalej, i tak dalej. Części poprzednio wymienione. O S, system operacyjny, users, użytkownicy. Rodzaje systemów, no to, drodzy Państwo, myślę, tutaj nie muszę przedstawiać Państwu uczestników Windows, Linux, macOS. Tutaj, drodzy Państwo, Windows, całkiem taki spoczko system. Tutaj akurat będzie taka moja subiektywna opinia. Naprawdę bardzo wiele fajnych rzeczy, można sobie zarówno coś podziałać w różnego rodzaju fajnych takich programach użytkowych, można sobie pokodować, pograć w gry. Podobnie Linux. Linux natomiast tak troszkę bardziej w kierunku właśnie różnego rodzaju programów narzędziowych niż użytkowych, natomiast macOS, no to powiem tak, jak ktoś lubi macOSa, jego sprawa, nie wtrącam się. Ja natomiast też na Macu pracowałem, nie wspominam go specjalnie dobrze. Dosyć duże wymagania sprzętowe, całkiem dobre zabezpieczenia systemu macOS. Warstwa aplikacji, kontaktu z użytkownikiem zależy tak naprawdę. No powiem tak, nie będę oceniał. Tutaj, prawda, dałem taką troszkę subiektywną opinię. Niektórzy się mogą zgodzić, niektórzy mogą się nie zgodzić. Rozumiem to. Natomiast to jest na bazie moich osobistych doświadczeń po prostu współpracowania z tymi systemami. Drodzy Państwo, budowa komputera, malware. Przechodzimy do części poświęconej malware, poświęconej złośliwemu oprogramowaniu. Złośliwe oprogramowanie, drodzy Państwo, jest ogół programów o szkodliwym działaniu w stosunku do systemu komputerowego lub też użytkownika. Błąd programistyczny nie jest malware. To znaczy, drodzy Państwo, jeżeli uruchamiamy przykładowo jakąś aplikację napisaną przez twórcę, który nie ma jeszcze jakiegoś zbyt dużego doświadczenia programistycznego, no i przykładowo ten program zamiast usunąć część niepotrzebnych plików, usuwa nam przykładowo część bardzo istotnych folderów, co przykładowo uniemożliwia nam ponowne uruchomienie komputera. To zasadniczo malware nie jest, to jest po prostu, prawda, błąd pewien programistyczny. Ale mam, drodzy Państwo, rodzaje malware, no to wyróżniamy tutaj malware przez metody rozprzestrzeniania oraz przez funkcje. Przez metody rozprzestrzeniania no to mamy wirusy, mamy robaczki oraz mamy konie trojańskie. Wirusy, drodzy Państwo, tutaj opisałem zasadniczo całą metodę działania. Otwarcie plików, ponieważ potrzebują nosiciela. Dalej mamy po otwarciu plików następuje dalsza infekcja, replikacja oraz ewentualnie sabotaż. Następnie, drodzy Państwo, mamy robaki. Tutaj także opisałem metody działania. No i, drodzy Państwo, zasadnicza różnica między wirusem a robakiem: nie potrzebują, drodzy Państwo, nosiciela.
To znaczy infekcja następuje przez z reguły naiwność użytkownika lub, te, lub też wykorzystanie exploita. Dalej, drodzy Państwo, następuje infekcja dalsza, replikacja oraz ewentualny sabotaż. Dalej mamy, drodzy Państwo, konie trojańskie. Tutaj, drodzy Państwo, mechanizm działania, otwarcie plików, potrzebuje nosiciela. Dalej następuje w przeciwieństwie do działania wirusów, robaków, nie następuje zasadniczo dalsza infekcja z reguły. Natomiast następuje podszywanie się pod niezłośliwe programy. Dla, dlatego, drodzy Państwo, z reguły bardzo często jest tak naprawdę wykryć konie trojańskie, ponieważ właśnie posiadają z reguły takie nazwy, które nie przypominają zasadniczo nazw wirusów, tak sensu stricto. Dalej, drodzy Państwo, następuje właśnie przekształcenie naszego konia trojańskiego w jeden tak naprawdę z typów ransomware, spyware, backdoor lub logic bomb. Ransomware oczekuje okupu za oddanie nam możliwości użytkowania naszych plików, naszego komputera. Spyware, oprogramowanie śledzące, służy do szpiegowania użytkownika. Backdoor zostawia lukę dla hakera, który właśnie może ten backdoor wykorzystać poprzez ponowne dostanie się do komputera. Bomba logiczna, no to drodzy Państwo, to zasadniczo służy do uszkodzenia naszego komputera po spełnieniu pewnych określonych warunków. Rodzaje malware przez funkcje, to drodzy Państwo, zasadniczo malware może wywołać różnorodne szkody, między innymi wywołanie szkód, irytowanie użytkownika, wyświetlanie reklam, spam, kradzież, botnet, szantaż, backdoor oraz rootkit. Rootkit, drodzy Państwo, jest to zasadniczo funkcja, która ukrywa naszego wirusa przed pierwszym naszymi zabezpieczeniami naszego systemu operacyjnego oraz przed programami antywirusowymi. Backdoor, no to tak jak już wspomniałem, luka dla hakera, szantaż wiadomo, botnet, czyli drodzy Państwo sieć komputerów zombie, czyli drodzy Państwo, jeżeli nasz haker chce wykorzystać sieć komputerów przykładowo do jakiegoś ataku sieciowego, to niekoniecznie musi być zasadniczo atak sieciowy, natomiast z reguły jest, czyli przykładowo ataku DDoS. Dalej mamy, drodzy Państwo, kradzież, myślę, że to nie wymaga jakiegoś wyjaśnienia specjalnego. Dalej mamy spam, rozsyłanie różnego rodzaju niepotrzebnych wiadomości. Dalej mamy wyświetlanie reklam. Niekiedy się też to adware nazywa, natomiast adware jest to sensu stricto nazwa licencji oprogramowania, dlatego raczej myślę nie powinniśmy tego używać. Irytowanie użytkownika to taka zabawna troszkę forma. Wywołanie szkód i uszkodzenie plików, uszkodzenie systemu. To się właśnie z reguły właśnie kojarzy jako funkcja złośliwego oprogramowania, natomiast z reguły nią nie jest. Ochrona, drodzy Państwo, przed malware, no to przede wszystkim mieć lampkę z tyłu głowy, czyli uważać, nie otwierać jakichś niepotrzebnych załączników, jeżeli nie musicie, nie otwierać niebezpiecznych stron, jeżeli nie musicie, nie otwierać, drodzy Państwo, niebezpiecznej aplikacji, jeżeli nie trzeba, no i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dalej mam, drodzy Państwo, włączyć pokazywanie rozszerzeń plików, czyli nasz plik może być przykładowo nazwany mm, jakaś tam nazwa, która nas interesuje, P D F, no a w rzeczywistości rozszerzenie tego pliku będzie rozszerzeniem pliku wykonywalnego .exe. No i otwieramy, drodzy Państwo, następuje dalsza infekcja, zakładając, że to jest wirus. Natomiast jeżeli koń trojański, no to gorzej. Dalej mam, drodzy Państwo, korzystanie z Task Managera, od czasu do czasu sprawdzić sobie, jakie programy są uruchomione na naszym komputerze, mieć zainstalowany firewall w naszym systemie. Dalej mam, drodzy Państwo, koniecznie aktualizować software i O S, by właśnie nie było żadnych luk, żadnych możliwych exploitów do wykorzystania przez naszego hakera. No i mieć zainstalowanego antywirusa. Tutaj, drodzy Państwo, to dałem jako niezbyt tak jest obowiązujące, bo tak naprawdę jest dosyć wiele tak naprawdę antywirusów, które tak niezbyt spełniają swoją funkcję. I naprawdę trzeba dobrze wybrać antywirusa, żeby mieć rzeczywiście zapewnioną tą dodatkową, dobrą ochronę właśnie z powodu jego posiadania. Dobrze, drodzy Państwo, to by było na tyle w takim razie w tym odcinku. Dziękuję, drodzy Państwo, za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli materiał się Państwu podobał, zapraszam do zostawienia łapki w górę, do zostawienia subskrypcji. Natomiast jeżeli materiał się Państwu nie podobał, zapraszam także do zostawienia łapki w dół. Dziękuję za obejrzenie, trzymajcie się, cześć.